Witaj na kanale Medytujmy. Dzisiejsza medytacja pomoże Ci uwolnić się od destrukcyjnych myśli i wszystkiego, co Ci nie służy. Napełni Cię spokojem i dobrą energią. Wysłuchaj nagrania w cichym, spokojnym miejscu. Możesz praktykować tę medytację na siedząco lub leżąco. Na początek delikatnie zamknij oczy. Weź kilka głębokich wdechów przez nos i wydechów ustami. Wsłuchaj się w dźwięk wdychanego i wydychanego powietrza. Zauważ rytm swojego oddechu. To, jak reaguje na niego Twoje ciało. Z każdym oddechem czujesz, że rozluźniają się Twoje spięte mięśnie. Odpuszczasz napięcie. Możesz wrócić do naturalnego rytmu oddychania. Teraz wyobraź sobie, że widzisz swoje ciało z lotu ptaka. Wyobraź sobie, jak musi teraz wyglądać Twoja sylwetka widziana z góry. Teraz wyobraź sobie, że z Twojej głowy pomału wylatuje wielka, ciemna bańka. Okrągła, czarna kula. Ta kula wypełniona jest wszystkim tym, co Ci nie służy, co sprawia Ci ból. Co się w niej znajduje?
Pomyśl o wszystkich destrukcyjnych myślach, które powodują, że źle się czujesz. Pomyśl o toksycznych słowach lub nieprzyjemnych chwilach, które zdarza ci się rozpamiętywać w nieskończoność. Pomyśl o swoich dawnych wierzeniach czy uprzedzeniach względem siebie, względem innych i całego świata. Ta bańka skupia w sobie wszystko to, co ci nie służy. Teraz weź jeszcze jeden głęboki wdech i wydech ustami, wyobrażając sobie, że twój wydech odsuwa tę bańkę daleko od ciebie. Ta bańka złej energii przesuwa się jak ciemna chmura pod wpływem wiatru. Wędruje coraz dalej i dalej od ciebie, by w końcu rozprysnąć się na tysiące drobinek i zniknąć zupełnie. Poczuj wolność, oczyszczenie. Nic ci już nie zagraża. Teraz wyobraź sobie, że z twojej głowy wylatuje kolejna bańka. Tym razem jest czysta, przeźroczysta, gotowa na wypełnienie jej wszystkim, co dobre.
Pomyśl o wszystkim, co daje Ci radość. Pomyśl o miłości, którą masz w swoim życiu, o przyjaźni, o ludziach i zwierzętach, o swoich pasjach, pięknych miejscach na świecie, o swoich marzeniach, o tym wszystkim, co daje Ci radość. Bańka napełnia się całym dobrem na tym świecie. Napełnia się pokojem, akceptacją i dobrą energią. Teraz weź jeszcze jeden głęboki wdech i wydech, wyobrażając sobie, że ze swoim wydechem nadmuchujesz tę bańkę do większych rozmiarów. Wyobraź sobie, że robi się coraz większa i większa, jak nadmuchiwany balonik. Robi się tak duża, jak twoje ciało. Wyobraź sobie, że ta wielka bańka stopniowo wsiąka w całą twoją sylwetkę, jak całe twoje ciało od stóp do głów napełnia się wszystkim, co było w niej dobrego. Poczuj miłość i spokój w każdej cząstce twojego ciała. Poczuj miłość i dobro w każdej twojej komórce.
Jesteś dobrym człowiekiem, który kocha siebie i cały świat. Jesteś gotowy nieść to dobro dalej, celebrować każdy dzień i każdą chwilę swojego życia. Jesteś bezpieczny. Weź ostatni głęboki wdech i wydech przez nos. Dziękuję za wspólną medytację. Jeśli potrzebujesz wyciszenia i relaksu, subskrybuj kanał Medytujmy.